W zakresie turystyki i krajoznawstwa oraz wypoczynku dzieci i młodzieży dofinansowanie otrzymało Stowarzyszenie na Rzecz Harmonii Społecznej w Policach. Nazwa zadania: Poznaj swój powiat przez sąsiednie gminy i zapraszamy panią Emilię Raczkowską, prezes stowarzyszenia, oraz panią Martę Dybało, wiceprezes stowarzyszenia.
Mhm. Mhm.
Mam, dobra.
Tak, pani Emilia podpisze i tak jak coś będzie brakowało, to będziemy potem uzupełniać.
Jedno tylko, tak?
I
Dziękuję.
dziękuję bardzo. A może dwa słowa o projekcie?
Tak psychicznych. Założyliśmy sobie tutaj działania takie, żeby nasi uczestnicy z uwagi na bariery, na lęki, które towarzyszą im w chorobie psychicznej, mogli też poznać nasz region, bo niektórzy nawet z swojego domostwa nie wychodzą, trudno im się przemieszczać ogólnie odnośnie zdrowia psychicznego. A tak naprawdę powiat mamy bardzo ładny, mamy różne zakątki, gdzie można pojechać i dzięki tej dotacji będziemy mogli pojechać do Kołbaskowa, zwiedzić różne atrakcje, Zaplanosiadło Dolne, tutaj są zaplanowane, to jest bardzo daleko, jeżeli chodzi o naszych uczestników, to jest już koniec świata dla nich. Myślę, że to rozbudzi też możliwość do dalszych kroków, żeby dalej móc przełamywać te lęki, bariery, które mają ze sobą, z chorobą.
Mamy Stowarzyszenie Chorągiew Zachodniopomorska, Związek Harcerstwa Polskiego Hufiec Police, a nazwa zadania, które otrzymało dofinansowanie, to Poznaj powiat policki z harcerzami, historia i turystyka. I zapraszamy pana Marcina Maćkowiaka, komendanta Hufca Police Z H P oraz pana Mirosława Majsakowskiego, skarbnika.
Tak. Będziemy musieli teraz dwa słowa powiedzieć.
Okej, zaraz. E, dziękuję bardzo.
Prosimy o kilka słów też.
Nasz projekt jest skierowany, tak jak sama nazwa mówi, dla, dla młodzieży, dla dzieci. Jest realizowany w nim szereg zadań dla poszczególnych jednostek harcerskich, drużyn, gromad, które będą promowały i przy okazji poznawały dogłębnie ciekawe miejsca w powiecie polickim, tak? Jedna z drużyn będzie promowała, będzie zdobywała imię Aleksandra Doby, który działał tutaj na terenie powiatu polickiego, więc przy okazji będą odwiedzali te wszystkie miejsca związane z, z panem Olkiem. Inna drużyna, taka starsza harcerska, wędrownicza, która się zajmuje obronnością, będzie poznawała wszystkie ślady historii związanej z drugą wojną światową na terenie powiatu polickiego. Także tych działań jest w tym projekcie kilka skierowanych.
Będzie, jest też przy
Stowarzyszenie Akademia Komunikacji Społecznej w Szczecinie. Nazwa zadania: Pocztówki dźwiękowe z powiatu polickiego, muzyczna promocja z udziałem Bractwa Śpiewaczego Stanowa. I zapraszamy pana Piotra Binieka, prezesa, oraz Jarosława Słowiaka, wiceprezesa.
Tak, tym mogę?
Drugi jest.
Śpiewacze Stanowa, mam nadzieję, że jest wszystkim już gdzieś tam przynajmniej obiło się o uszy.
Znane, znane.
Eee, no my jesteśmy, to jest właśnie bardzo ciekawe, bo w, e, kiedy byliśmy na słynnym Mam Talent e, i pokazali nas w tym T V N-ie, ja tak sobie pomyślałem, ja nie chcę tam być, ja wolę być tu. Jest tutaj do-, dobrze i te wszystkie projekty, które robimy, e, to w nich się dobrze czujemy, bo one są bardzo lokalne.
Panią Monikę Kołacz, przedstawicielkę Stowarzyszenia Historie Lokalne Bezrzeczeń.
O.
Nazwa zadania: Kim jesteśmy?
Pani Monika. Zapraszamy. To jest ta pani, która ciągle atakuje nas na Facebooku.
Ten pomnik. I ten pomnik. I ten
Atakuje,
E,
pomnik.
ładnie pisze, że mój ulubiony
<laughs>
Oznacza, oznacza nas.
starosta.
Oznacza nas. Dobrze. Z panią Moniką już od lat się znamy. Fantastyczne rzeczy robi, naprawdę. Zajmuje się taką działką, gdzie inne osoby nie zajmują się. Ona właśnie odkrywa naszą historię w ogóle na tych ziemiach.
Czyli projektów w zakresie wspierania i upowszechniania kultury fizycznej.
O.
I zapraszamy pana Wojciecha Bobrowskiego, prezesa Stowarzyszenia Klubu Biegowego Dzik Police, a nazwa zadania Festiwal Biegowy Dziki Weekend dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Zapraszamy.
Mhm. Tak, tak, tak. Dziękujemy bardzo i poprosimy teraz kolejnego i zapraszamy pana.
Zapraszamy księdza.
No ale to może teraz tak. Poprosimy y, pana Radosława Anioła, prezesa Klubu Piłki Siatkowej Chemik Police, a nazwa zadania, która otrzymało dofinansowanie, to integracyjny turniej siatkarski Rad Sołeckich i Osiedlowych Powiatu Polickiego o Puchar Starosty Shibana Fade.
O, panie prezesie. O, proszę.
A teraz zapraszamy pana Arkadiusza Opolskiego, prezesa e, Ogniska Towarzystwa Krzewienia Kultury Fizycznej Tytan Police oraz pana Włodzimierza Janasa, wiceprezesa tego, tego ogniska. A nazwa zadania, które otrzymało dofinansowanie, to turniej par w brydżu sportowym, dziewiętnaste Polickie Impy oraz trzydzieste pierwsze Ogólnopolskie Otwarte Mistrzostwa Polic w wyciskaniu sztangi leżąc.
O, to ciekawe.
Ciekawe, tak.
Ciekawe, ciekawe.
Też się zaciekawiłam.
Brydż czy wyciskanie?
E, wyciskanie.
I jedno, i drugie.
Nasze ognisko, ognisko prowadzi siłownię i w, w międzyczasie jeden z naszych członków, tak, jeden z naszych członków się orga, or, organizuje turnieja brydż sportowego.
Sam podpisz imię, nazwisko.
Jest to dość znany turniej w Polsce, bo mówił, ja osobiście nie, nie, nie wiem, nie znam szczegółów, ale w, w kraju jest trzy gwiazdki, to jest maksymalny, maksymalny poziom. Nasz turniej ma dwie gwiazdki.
I występują też arcymistrzowie, dużo takich z dobrych graczy. Jeśli chodzi o wyciskanie, to wyciskanie w listopadzie zazwyczaj przypada w ostatni weekend listopada. Jest organizowane od trzydziestu jeden lat, w tym roku będzie trzydzieści jeden lat z rzędu, w sumie nie z rzędu. W dwudziestym roku była przerwa ze względu na czasy covidowe. Jest to chyba, z tego co się orientuję, to jedyne od tak długiego czasu zawody, które są w Polsce, w naszych Policach. No i też występują dosyć utytułowani zawodnicy, między innymi mistrz Europy, mistrz świata, e, uczestnik do nas, do nas na siłownię chodzi, uczestnik e, Arnold Classic, czyli Arnolda Schwarzeneggera w Las Vegas, e, był w zawodach, gdzie to też nie są takie zawody, gdzie można samemu się zgłosić się i wystąpić, tylko trzeba mieć specjalne zaproszenie. No to on akurat jest naszym członkiem w, w naszej siłowni ćwiczy. No i też dzięki temu w ostatnim czasie zrobiliśmy też przeskok zawodów w wyciskaniu, gdzie to taka jest niszowa dyscyplina, gdzie zazwyczaj było około trzydziestu osób, w zeszłym roku już mieliśmy sześćdziesiąt, w tym roku myślę, że jeszcze więcej będziemy mieli zawodników, którzy przyjeżdżają z, z całej Polski z rodzinami, czyli na przykład jak w zeszłym roku było sześćdziesięciu zawodników, to ludzi mieliśmy około dwustu, nie? I tak promujemy ten sport, powiat i gminy nasze.
Gratulujemy.
Dziękuję.
Cieszymy się, że takie zadania też u nas są wykonane.
I super. I tak trzymajcie.
Jeden chyba się nie podpisałem. Nie wiem, czy... Tak? Dobra, to dziękuję bardzo.